Cześć, witam Was serdecznie. Jest kolejny poniedziałek, a więc czas na nową podpowiedź od Hotelike. Dzisiaj będzie coś, co dla mnie jest prawdziwą bombą i mam nadzieję, że dla każdego z Was, kto przygotowuje posty do social mediów swoich obiektów, czy to są restauracje, czy hotele, czy jakiekolwiek inne firmy, marki, to na pewno ta informacja, którą mam zamiar się dzisiaj z Wami podzielić, będzie czymś, co z pewnością bardzo, ale to bardzo ułatwi Wam pracę. Mam na myśli Instagrama i odwieczny problem wszystkich marketerów, czyli planowanie postów. Tak jak na Facebooku jest to dla nas oczywiste, że możemy sobie zaplanować posty na kiedy chcemy, czyli możemy tak naprawdę poświęcić jeden dzień w tygodniu, czy nawet w miesiącu, poplanować większość swoich postów na Facebooka, zaplanować dokładne daty, godziny i mamy całą w zasadzie komunikację zaplanowaną. Tak z Instagramem dotychczas nie było takiej możliwości. Nie było ani aplikacji zewnętrznej, ani wewnętrznych możliwości nam Facebook nie dawał, czy Instagram sam w sobie do tego, żeby po prostu te posty zaplanować i ustawić ich publikację automatycznie. No i jest. W końcu ta opcja się pojawiła. Wiem, że dla niektórych pojawiła się już nawet w sierpniu. Ja tak naprawdę zauważyłam u siebie taką możliwość dopiero kilka dni temu i udało mi się już zaplanować pierwszy post. Ostatni post, który widzicie na Instagramie Hotelike, to jest post, który został zaplanowany. Także jej, działa super, wszystko po prostu to jest fantastyczna wiadomość dla nas marketerów. Gdzie to zrobić? Jak to zrobić? Otóż, żeby zaplanować post na Instagrama, musicie wejść na swojego Facebooka, którego macie połączonego z danym kontem na Instagramie i musicie znaleźć taką zakładkę, która się znajdzie albo w górnym menu waszej strony, albo jeżeli nie znajdziecie jej w górnym menu, to musicie wejść w górnym menu w taką zakładkę kliknąć, która się nazywa Narzędzia do publikowania i znaleźć to interesujące miejsce nas wszystkich w menu po lewej stronie, właśnie w narzędziach do publikowania, a miejsce, o którym mówię, nazywa się Creator Studio. A Creator Studio powstało już jakiś czas temu i właśnie pomaga nam planować posty i w ogóle zarządzać materiałem w social mediach.
Natomiast nie każdy dostaje się do Kreatora Studia w ten sam sposób, dlatego mówię, u niektórych ta zakładka się pojawi na samej górze Waszej strony, a niektórzy będą musieli wejść w narzędzia do publikowania i znajdziecie Kreator Studio pod narzędziami właśnie w menu. No i kiedy dostaniecie się już do Kreator Studio, to u góry zobaczycie opcję albo Facebook, albo Instagram. No i w tym momencie klikacie sobie właśnie w ikonkę Instagrama i w lewym górnym rogu pojawi Wam się przycisk Utwórz post. I tworzycie post, dodajecie treści, hasztagi, dodajecie lokalizację, zdjęcia, film, wszystko standardowo tak jak to działa na Instagramie i na dole, jak już skończycie, będziecie mieć przycisk opublikuj, ale będziecie mieć też taki rozwijane menu i w tym rozwijanym menu właśnie jest możliwość zaplanowania posta. Dla niektórych z Was moja dzisiejsza Monday Tip może być w ogóle odkryciem, że na Instagrama można dodawać posty z komputera. Tak, można. Dzięki narzędziu, jakim jest Kreator Studio, możesz dodawać posty na Instagrama z komputera. Możesz je tam też właśnie planować, co dla mnie jest fantastycznym rozwiązaniem. Jedyne, czego nie ma w opcji komputerowej dodawania zdjęć na Instagram, to nie ma filtrów. Niestety filtrów nie ma, być może tej opcji jeszcze nie ma, być może ona się pojawi. Na tę chwilę zdjęcie się dodaje po prostu w takiej kolorystyce, w jakiej wgramy je z komputera. Ale to i tak już jest duży krok, także mam nadzieję, że to ułatwi Tobie pracę, mi zdecydowanie to ułatwi pracę. Także ja się bardzo cieszę i polecam korzystać i dzięki bardzo, że jesteście. Do następnego poniedziałku. Cześć!